Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom pierwszy. Czyta Ojciec Idzis Roburski. Wtorek, pierwszego tygodnia Adwentu. Maryja i Chrystus. Lekcja. Królowa uwieńczona dobrocią, wielkością, świętością, dziewictwem, miłosierdziem, sprawiedliwością. Tak Ty wiesz, że świt jest pośrodku dnia i nocy, i że on bardziej się skłania ku dniu niż ku nocy, ponieważ ze swej natury zmierza ku temu, żeby panował dzień i żeby nie było nocy. W ten sposób, królowo, jesteś pośredniczką pomiędzy twoim synem a grzesznikami. I twój syn jest dniem blasku, a grzesznice są nocą ciemności i grzechów. Dlatego, królowo, ty, która jesteś bliżej swego syna niż grzeszników, Daj światło swego Syna grzesznikom i nie pozostawiaj ich pogrążonych w ciemnościach. Lecz jeśli Ty, Królowo, wszystkiego we wszystkim przybędziesz za dnia, a nie przypomnisz sobie o nocy, to do Ciebie niepodobne, chwalebna i w żaden sposób nie uwierzę, że mogłabyś zapomnieć o grzesznikach, bo jeśli jesteś Matką Boga, to także jesteś Matką grzeszników. A któraż matka zapomina o swoim synu, szczególnie wtedy, gdy jej syn jest pogrążony w ciemnościach i w śmiertelnym zmartwieniu. Ach, królowo, na Boga, tak niech się stanie. Przypomnij sobie i oświeć cały świat, ponieważ dla wszystkiego jesteś światłem, jasnością i świtem. Błogosławione Raymond Lul, Księga o Matce Bożej. Meditacja. W duchowości franciszkańskiej cześć oddawana Maryi jest ściśle związana z tajemnicą wcielenia i odkupienia dokonaną przez Jezusa. Bóg posłał na świat swego Syna przez Maryję. Jej fiat wypowiedziany wobec Planów Boga sprawiło, iż z Ducha Świętego poczęła Mesjasza. Maryja, będąc prawdziwą matką Jezusa, dała mu swą ludzką naturę. To w jej łonie rozwijał się Bóg-Człowiek. To ona dała mu to, co daje każda matka swemu dziecku: ciało i pokarm. To ona, Maryja, jako pierwsza ze wszystkich stworzeń poczuła w swym dziewiczym łonie pierwsze ruchy dziecka i jego bicie serca. Nie można pomieszać porządku rzeczy, i pominąć, albo pomniejszyć roli Maryi w całym dziele odkupienia. Jezus, przyjmując z Maryi ludzką naturę, na zawsze ją uświęcił. Dlatego też można powiedzieć, że Jezus na nowo przyniósł świętość ludzkiej naturze. Niestety, w ciągu wieków powstało wiele herezji, twierdzących, że materia, a więc i ludzkie ciało jest czymś złym, dogłębnie zepsutym i pochodzącym od szatana. Święty Franciszek osobiście zetknął się z tymi herezjami, które nie tylko fałszowały Boże objawienie, ale i wprost niszczyły wiarę wielu ludzi. Biedaczyna doskonale zdawał sobie sprawę z tego, iż jeśli pominie się rolę Maryi w historii zbawienia, bardzo szybko można zanegować prawdziwość ludzkiej natury Chrystusa. A jeśli się jej zaprzeczy, to traci sens jakiekolwiek naśladowanie Jezusa i życie według Ewangelii. Święty Franciszek doskonale przeczuł, że zdrowa pobożność maryjna będzie kształtowała w każdym człowieku poczucie godności z powodu przynależności do rodzaju ludzkiego, uświęconego przez wcielenie Jezusa. Grzech cielesny w takim kontekście. Zawsze jawi się jako zło i nieszczęście. Jest on niczym innym jak degradacją człowieka i jego natury. Z tego powodu Maryja jest czczona jako ucieczka grzeszników, czyli ta, która staje się pomostem pomiędzy człowiekiem a Chrystusem zmazującym ludzką nieprawość. Miłość macierzyńska Maryi względem nas nigdy nie pozwoli jej na zapomnienie o człowieku, zwłaszcza że jeśli tenże uwikłał się w grzech. Jakże przejmująco pisał o tym błogosławiony Raymond Lull, duchowy syn świętego Franciszka. To do ciebie niepodobne, chwalebna i w żaden sposób nie uwierzę, że mogłabyś zapomnieć o grzesznikach, bo jeśli jesteś matką Boga, to także jesteś matką grzeszników. Maryja poprzez macierzyństwo wobec Jezusa stała się matką każdego człowieka. Raz na zawsze każdy człowiek, bez względu na wiek czy stan, otrzymał matkę, i nic, nawet grzech, nie jest w stanie ani zniszczyć, ani osłabić tej miłości. Dlatego też święty Franciszek nigdy nie ustawał w głoszeniu chwały Maryi i w podkreślaniu jej macierzyńskiego miejsca. W dziele odkupienia. Te postawy biedaczyny przyjął cały jego zakon, który przez wieki swego istnienia położył ogromne zasługi w dziedzinie mariologii, jak też i w uczeniu ludu pobożności maryjnej. W naszym adwentowym oczekiwaniu chciejmy odnowić naszą relację z Maryją. Za świętym Franciszkiem nie ustawajmy w głoszeniu jej chwały. A dziecięce obcowanie z naszą matką niech pomoże nam w zachowaniu naszej ludzkiej godności, czy też w jej odzyskaniu. Oracjo. Maryjo, Ty, która zostałaś wybrana przez Boga na Matkę Syna, prosimy Cię, okaż się i nam matką. Ty wiesz doskonale, jak często zapominamy o naszej godności i wskutek naszej słabości. Wikłamy się w niewolę grzechu. Nie zapominaj o nas, pomagaj nam za każdym razem uwolnić się z tego, co jest grzeszne i zasmuca Twojego syna.